Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, no cóż, przeglądając wpisy, znów nie ma praktycznie żadnego odniesienia do tych fragmentów, które żeśmy sobie czytali wczoraj, o tym, że obok wiary jest nadzieja i miłość, prawda, o tym, co czytaliśmy chociażby z listu do <clears throat> Hebrajczyków, prawda, że osiąga się dziedzictwo przez wypełnianie woli Bożej. Tak? A więc do wypełniania, tak, trzydzieści sześć, dziesięć trzydzieści sześć. Potrzebujecie bowiem wytrwałości. No ale wytrwałość, ilu tu protestantów mówi, że e, pastor Chojecki, inni, prawda, że nie trzeba wytrwać, że to jest dla ludzi e, z samego końca świata, tak? Tam po porwaniu Kościoła oni muszą wytrwać, tak? To dlaczego oni, autor do Hebrajczyków pisze o potrzebie wytrwałości, aby spełniając wolę Bożą dostąpić obietnicy, czyli zbawienia wiecznego. Spełniając wolę Bożą dostąpili obietnicy, a więc dostąpienie zbawienia wiecznego jest za spełnianie woli Bożej, a wolą Bożą jest wiara, nadzieja, miłość, zachowywanie przykazań, miłość Boga i bliźniego, czyli uczynki i, i wytrwałość, czyli ten jeden werset praktycznie rozwala cały protestantyzm w perzynę. I zobaczcie, moi drodzy, jak szatan inteligentnie okrywa protestantów. Szatan jest trochę mądrzejszy od protestantyzmu, prawda? I zaraz sobie zobaczymy dlaczego. <clears throat> Otóż, moi drodzy, protestanci na temat zbawienia, to już powtarzamy enty raz, mają pięć wersetów, nie więcej. Góra siedem, a jak ktoś tam bardziej oczytany, to dziesięć. Tak, Efezjan, tam Rzymian, coś z Jana, o i proszę bardzo. Napisane jest. Powrócimy sobie do tego konceptu i zwrócimy sobie uwagę na, na coś, na czego jeszcze żeśmy sobie nie omawiali. Napisane jest, z wiary za darmo. Napisane jest. Tak? I tym protestanci strzelają. Tak jak szatan podszedł do Jezusa. Napisane jest, nie?
A Jezus odpowiedział szatanowi, ale napisane jest również. Za chwilę sobie zobaczymy tam pewną rzecz. Ale jak protestanci mówią tylko sola fide, sola fide, tylko z wiary usprawiedliwienie i tak dalej, tak? Ale napisane jest również. Widzisz, e, że wiara współdziałała z jego uczynkami i przez uczynki stała się doskonała. Widzicie, że człowiek dostępuje usprawiedliwienia na podstawie uczynków, a nie samej tylko wiary. Jakuba trzy, dwa, dwadzieścia cztery, tak? A więc nie sama tylko wiara, ale uczynki, a nie sama tylko wiara. A więc wiara i uczynki. Abraham tylko z wiary, Rzymian, tak? I tak, a tutaj co napiszemy? Co przeczytamy? Czy Abraham, ojciec nasz, nie z powodu uczynków został usprawiedliwiony? Napisane jest również, czyli ma, widzimy wiara i uczynki. Ale właśnie, przejdźmy sobie teraz do tego naszego klasycznego tekstu kuszenia Jezusa. Zobaczymy sobie tutaj, jak szatan ogrywa protestantów, jak szatan ogrywa protestantyzm. Co ukrywa szatan przed protestantami? Coś, co on bardzo dobrze wie. I każdy to powinien wiedzieć, ale szatan właśnie tu protestantów ogrywa. Znamy dobrze ten opis kuszenia Chrystusa, prawda? To nie będziemy czytać całego, tylko od dziesiątego wiersza, rozdział czwarty Ewangelia Świętego Łukasza. O, to od dziewiątego. Zaprowadził go też do Jerozolimy. No, szatan. Postawił na narożniku świątyni i rzekł do niego: jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się stąd w dół. Jest bowiem napisane: aniołom swoich, swoim rozkażę o tobie, żeby cię strzegli. jedenaście. I na rękach nosić cię będą, byś przypadkiem nie uraził swej nogi o kamień. Prawdę tu szatan głosi? No, prawdę. Bo cytuję Słowo Boże. Napisane jest. Co robią protestanci? Napisane jest. Napisane jest.
I co? Tu, w tym momencie Jezus powinien posłuchać szatana, nie? Katolik powinien posłuchać protestanta, no bo jest napisane z wiary, prawda, zbawienie, tak? Ale jest napisane również nie z samej tylko, że na podstawie uczynków, a nie samej tylko wiary. I zobaczmy, Jezus mówi, dwunasty wiersz, lecz Jezus mu odparł, powiedziano, nie będziesz wystawiał na próbę Pana Boga swego. Gdy diabeł dokończył całego kuszenia, odstąpił od niego aż do czasu. Zobaczmy tutaj na pewną rzecz. Szatan, ojciec kłamstwa, zwodziciel, próbuje wziąć Chrystusa pod włos, cytując Słowo Boże. Jezus mu odpowiada, <clears throat> powiedziano, tak? Czyli odnosi go do innego fragmentu. Nie będziesz wystawiał Pana Boga na próbę. I przed tym powiedziano również, tak? Powiedziano, szatan po tym odstąpił od niego. Natomiast zobaczmy, szatan wiedział i wie, że nie pokona prawdy Bożej. Dlatego odstąpił. Szatan wie o tym, że nie pokona prawdy Chrystusa. Natomiast to, co ukrywa przed protestantyzmem, to właśnie ten fakt, że protestantyzm nie pokona prawdy Kościoła, nie pokona prawdy Chrystusowej głoszonej przez święty Kościół rzymskokatolicki. Tą prawdę ukrywa i was tak pompuje. Mimo to, że wam się pokazuje, napisane jest z jednej strony, tak? A kiedy wam się pokaże, ale napisane jest również, zamiast odstąpić od ataków na świętą prawdę rzymskokatolicką, która jest prawdą biblijną, chrystusową i apostolską, wy dalej plujecie. Szatan był o tyle, można powiedzieć, mądrzejszy od was, że odstąpił od Chrystusa. Chrystus zgasił szatana, bo sobie zdawał sprawę, a wy jak takie katarynki nakręcane przez diabła, który ukrywa przed wami prawdę, że prawdy rzymskokatolickiego Kościoła obalić się nie da. Nawet jak się wam pokazuje, napisane jest również, że na podstawie uczynków, a nie z wiary, że napisane jest również, że Abraham z wiary i z uczynków został usprawiedliwiony, że napisane jest również, że Sara, e, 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 przepraszam, nie Sara, tylko Rahab została usprawiedliwiona na, na, z uczynków, ale z Rzymian jest z wiary. No to macie wiarę i uczynki, tak? A więc z wiary i z uczynków jest zbawienie, nie z samej tylko wiary. Napisane jest również, o my słuchamy Chrystusa, tak? Ale napisane jest również, kto was słucha, mnie słucha. Ale napisane jest również, powiedziano, bądźcie posłuszni waszym starszym. Komu jesteście posłuszni? Nie ma papieża, tylko Chrystus jest głową. Tak, ale napisane jest również, paś owce moje, a wejdziecie w samopas. Więc wy znacie szatańską wersję Ewangelii. Szatańską. Napisane jest. Szatan był o tyle mądrzejszy od was, że jak Chrystus mu powiedział, pokazał drugą stronę Słowa Bożego, którą szatan pewnie też zna. To odstąpił od niego. Wam się pokazuje, że napisane jest również, powiedziano również. Wy dalej brniecie w tych swoich napisane jest, napisane jest, napisane jest, napisane jest. Szatan, wiedząc, że został pokonany przez powiedziano również, przez powiedziano i odniesienie go do innego, do innych fragmentów, wie, że to jest porażka, bo sam tego doświadczył, ale was zaślepia na to. Dlatego nie ma komentarzy praktycznie. Jak ktoś tam coś napisze, no to jest po prostu porażająco, porażająco niski poziom. Bo szatan was zamknął na napisane jest również. I to jest waszą porażką. A szatan zakrył przed wami właśnie tą prawdę, tą rzeczywistość, że tkwicie w porażce. On tej porażki doświadczył, ale was zaślepia, żeby was trzymać w zatwardziałości właśnie przed tą prawdą, pełnią prawdy, która nie bazuje tylko na tym, że napisane jest, ale tak jak Chrystus powiedziano, tak? Odparł mu Chrystus Słowem Bożym. I my wam też tutaj odpowiadamy Słowem Bożym, pokazując wam te fragmenty, na które jesteście kompletnie zaślepieni. A szatan sobie wybrał jeden fragment, żeby uderzyć w Chrystusa. No to Chrystus go zgasił drugim.
Wam się pokazuje konieczność zachowywania przykazania. Dla was są tak koniecznie konieczne, że jednak niekonieczne, bo was nie obowiązują, ale jak się was zapyta, to można kraść i cudzołożyć? No nie, no bo my jesteśmy nowonarodzeni, więc jak jako nowonarodzeni nie możecie kraść i cudzołożyć, to znaczy, że was tak nie obowiązują, że jednak obowiązują, bo nie możecie kraść, tak? No ale nie obowiązuje nas dekalog. Widzicie waszą idio- idiotyczną postawę? Nie obowiązuje nas dekalog. No to kradniecie. Możecie kraść. No nie, no nie, no bo prawo ducha. A jak was się dociśnie, wy tego nie zrozumiecie, katole, bo trzeba się do tego narodzić z ducha i z wody. Nie, do tego się nie trzeba narodzić z ducha i z wody. Do tego jest potrzebne po prostu zwykłe, logiczne myślenie, wolne od demonicznego obłąkania. Bo wam się pokazuje, że święty Paweł nie znosi prawa, tylko je właściwie ustawia, ale do was to nie dociera. Szatan był na tyle mądrzejszy, że jak Chrystus mu pokazał szerzej Słowo Boże, to odstąpił. Więc nauczcie się od szatana tej jednej rzeczy. Odstąpcie od ataku i plucie na prawdę rzymskokatolickiego Kościoła, która jest jedynie prawdziwie prawdziwą, odwieczną prawdą. I nie ma żadnej innej. Tu mi pani Magda pisała, że czemu pytam, czy ja szukam prawdy i tak dalej. Pani Magdo i drodzy protestanci, jeśli ja wam zadaję pytanie, to nie dlatego, że ja szukam prawdy u was, bo ja znam prawdę, którą głosi Kościół rzymskokatolicki. Ja nie potrzebuję waszych prawd. Tylko po to wam zadaję pytania, na które znam odpowiedź, bo wiem, co głosi Kościół rzymskokatolicki. Ale po to wam zadaję te pytania, żebyście wy zobaczyli waszą ograniczoność, żebyście wy zobaczyli waszą bezradność. Nie dlatego, że ja szukam prawdy. Jestem otwarty na jakiś dialog i przyjmowanie od was jakichś tam... Nie, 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 absolutnie nie. Ja wam zadaję pytanie jeszcze raz, po to, żeby wam pokazać, jak bardzo jesteście ograniczeni, jak bardzo nie potraficie logicznie myśleć. Można kraść? No nie, czyli obowiązuje cię dekalog. No nie, czyli, nie mo- czyli możesz kraść. No nie mogę kraść, a więc obowiązuje? No nie obowiązuje. Ale nie, nie możesz kraść. Czyli cię obowiązuje, no ale tak obowiązuje, że nie obowiązuje, nie? Maria jest matką Boga. No nie, jest matką Jezusa. Jezus jest Bogiem. No tak, to jest matką Boga. No nie. Jezus zakazał czynić obrazów, ale nakazał czynić rzeźby. No tak. No to tak zakazał, że nakazał, nie? I kto mi to wyjaśni ten problem? Rozdwojenie jaźni u Boga. Nikt.
Ja wam po to zadaję te pytania, czy wasze bożyszcze jest rozdwojone, czy nie, żebyście sobie uświadomili właśnie herezję, w jakich tkwicie. Prawdziwe ciało moje. Dziś jest Wielki Czwartek. To jest ciało moje. No tak Chrystus mówi, ale to ciało, ale ten chleb nie jest ciałem, tylko dalej jest chlebem. No to po co Chrystus mówi, to jest ciało moje? Symbolicznie to takie, siakie. Gdzie w trzech Ewangeliach w Wieczerzy Pańskiej, gdzie jest opisane, Chrystus mówi, że to jest jakiś symbol. To jest ciało moje. Koniec. Krótka piłka. Ciało szósty Jana. Chlebem, który ja wam dam, jest moje ciało za życie świata. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, krew moja jest prawdziwym napojem. No ale to, to ciało jest tak prawdziwe, że w swojej prawdziwości to nie jest ciało, tylko że to jest przyjście do Chrystusa, jak to pisała pani Magda, tak? I kto mi odpowie na to? Jak to się ma, że Chrystus nazywa ciało prawdziwym pokarmem, a wy piszecie, że to ciało to jest przyjście do Chrystusa. To albo jest prawdziwym pokarmem, albo jest czymś przenośnym, albo krew jest prawdziwym napojem, albo jest przenośnym i ma na myśli wiarę w Chrystusa, tak? No ale dla was słowo prawdziwe to znaczy tak prawdziwe, że jednak nieprawdziwe. Nie? No właśnie. Odstąpcie od ataku na świętą prawdę w Kościele Rzymskokatolickim, od Chrystusa przez apostołów ogłoszoną aż po dzień dzisiejszy. Tego się nauczcie od szatana. To jest lekcja diabła dla was. Jeśli się nie chcecie uczyć od Chrystusa i od Kościoła Rzymskokatolickiego, to się nauczcie czegoś pożytecznego od ojca kłamstwa, którego jak Chrystus przygasił Słowem Bożym, to odstąpił. Bo wam się pokazuje konieczność przykazań. Kto miłuje Boga, zachowuje Jego przykazania. Miłość Boga względem Boga polega na zachowywaniu Jego przykazań, ale nas nie obowiązuje przykazania. Czyli nie obowiązuje was miłość Boga. No tak, no my kochamy Boga, czyli obowiązuje cię przykazanie miłości Boga. No tak obowiązuje, no ale dekalog nie obowiązuje. Czyli możesz nienawidzieć teściowej. No nie, nie mogę. Czyli obowiązuje cię miłość bliźniego. No tak, obowiązuje, no bo jesteśmy pod prawem ducha, duch, miłości, tak, takie pierdy, tak? Czyli tak was nie obowiązuje, że jednak obowiązuje. Więc otwórzcie oczy, przestańcie ślepo szczekać. Naprawdę. I tego wam życzę na święta. Jeśli się nie chcecie uczyć od Kościoła, nauczcie się, jeszcze raz to powtarzam, od waszego ojca kłamstwa. Odstąpcie od szczucia prawdy, od szczucia Chrystusa i Jego świętego ciała. Tak jak szatan zrozumiał, że nie pokona Chrystusa i odstąpił. Pozdrawiam.